Wilkołak to niewielkie wzniesienie znajdujące się na obrzeżach Złotoryi. Jest to pozostałość po wygasłym wulkanie. Góra ta od dawna była przedmiotem zainteresowania ludzi, budziła wielkie zainteresowanie, a wokół niej narosło wiele legend i opowieści. Podobno w dawnych czasach na wzniesieniu Wilkołak znajdował się zamek. Zamek należał do dwóch braci. Nazywali się Kuno i Wajt. Bracia przyjechali z daleka do Złotoryi, osiedlili się tutaj, byli rycerzami, a zajmowali się mało rycerskim zajęciem – rozbójnictwem. Napadali na przejeżdżające karawany kupieckie, mordowali, rabowali i w ten sposób się bogacili. Podobno piwnice zamku były wypełnione drogocennymi skarbami. Któregoś razu z wieży zamkowej bracia wypatrzyli parę, mężczyznę i kobietę. Nie mogli przepuścić takiej okazji, więc wyruszyli w ich stronę. Oczywiście zamordowali ich, a to, co mieli przy sobie, zabrali do zamku. W sali rycerskiej przy kominku zaczęli przeglądać skarby, które zdobyli. Nie było tego zbyt wiele. Wśród przedmiotów należących do pary znajdował się pergamin z pismem. Kiedy przeczytali, byli bardzo przerażeni. Okazało się, że młoda niewiasta, która przybyła tutaj, była ich rodzoną siostrą, dawno niewidzianą, młodszą siostrzyczką, ukochaną przez obydwu braci. Bracia nie poznali jej i potraktowali tak jak innych. Bracia, będąc rycerzami rabusiami, nie znali strachu. Napadali, mordowali, nie mieli żadnych skrupułów. Jednak na dnie ich skamieniałych serc czaiły się jeszcze ludzkie uczucia. Mordowanie członków rodziny zawsze było czynem ohydnym i przez wszystkich źle bardzo postrzeganym. To było najgorsze, co można było zrobić – zabić kogoś ze swojej rodziny. Oczekiwali więc nieuchronnej kary. Wiedzieli, że to w jakiś sposób na nich się zemści. Siedzieli przerażeni do północy w sali rycerskiej. Wtedy usłyszeli przerażający śmiech. Ich oczom ukazał się straszny karzeł. Groteskowo wykrzywiony karzeł powiedział, że nastąpił kres ich poczynań. Nastąpi kara. Postępowali jak bestie, więc w bestie się zamienią. W tym momencie rozległa się burza z piorunami. Zamek zaczął się zapadać. W braci trafił piorun. Przemienili się w wilkołaki.
Po zamku nie było śladu. Okoliczna ludność odetchnęła ze spokojem. Mieli już bezpieczne życie. Kupcy również mogli spokojnie przejeżdżać okolicznym traktem. Jednak góra budziła wśród mieszkańców strach. Czuli destrukcyjną siłę, która gdzieś tam znajdowała się w pobliżu zamku. Nikt nie zbliżał się w okolice wzniesienia. Nieliczni śmiałkowie, którzy gdzieś tam przebywali, mówili, że widzieli dwie przerażające bestie, przypominające wilki o czerwonych oczach, które często w księżycowe noce wyły na wzniesieniu. Więc mieszczanie uznali, że to wilkołaki, dwaj niegodni bracia, którzy zostali przemienieni w bestie. Od tamtej pory wzniesienie nazywane było Wilczą Górą lub Wilkołakiem. Jak w każdej legendzie, w tej również jest ziarnko prawdy. Postacie rycerzy rabusiów trudniących się napadami, szczególnie na przejeżdżających w pobliżu ich zamku kupców i podróżnych, powszechnie pojawiły się w siedemnastowiecznych romansach rycerskich. Nie jest to jedynie wymysł bardów. Najsłynniejszym, znanym do dziś rycerzem, trudniącym się rozbojem był Czarny Krzysztof z Olszanicy pod Złotoryją. Grasował na tych terenach od roku tysiąc pięćset do około tysiąc pięćset dwunastego. Ujęty i stracony w Legnicy, dokonywał napadów na kupców, mieszczan, rycerzy i podróżnych. Często oprócz odebrania konia, wozu, pieniędzy czy towaru, on i jego kompani dodatkowo torturowali pojmanych, obcinali im rękę lub zabijali na miejscu. Czarny Krzysztof i jego kamraci są również bohaterami legend. Nie wiadomo, czy bracia Kuno i Wajt istnieli naprawdę. Są różne wersje tych legend. W innych legendach jeden z nich miał zamek na Kruczych Skałach, a drugi na Wilkołaku. Często jednoczyli się, organizując napady na przejeżdżających kupców. Ta historia ma związek z innymi legendami, na przykład o skamieniałych zabójcach w Jerzmanicach Zdroju. Historycy nie potwierdzają istnienia zamku na Wilkołaku. Legenda ma wymiar dydaktyczny, ukazuje, że zło zawsze zostaje ukarane.